I witajcie, z tej strony Pxtriv, czyli Kacper i to jest pierwszy odcinek narzekania. Tak, dokładnie. Zrobiłem serię z narzekania. Tak, wiem, mnie też to dziwi, ale jestem w praktycznie optymalnym czasie, aby teoretycznie nagrywać. Po raz pierwszy dostałem możliwość siedzenia do takiej późnej godziny w nocy, być jednocześnie tak samemu, żeby móc to nagrać. I wiecie co? Spróbowałem. Ale zapomniałem, że odcinek z Wormsów Forców, który chciałem nagrać, był tak naprawdę kontynuacją poprzedniego odcinka. Po prostu zrobiłem cięcie, które miałem zamiar kontynuować następnego dnia, ale stwierdziłem, że fajnie by było ponagrywać Wormsy o północy, więc tak jakby chciałem to zacząć, tylko że zapomniałem o tym i wiecie. Chciałem zacząć od nowa odcinek. No to zaczynam, nie? No i tak przeglądam misję, no i zdaję sobie sprawę, że przecież to, co przechodziłem na poprzednim odcinku, ta misja jeszcze nie została skończona. To znaczy, że ja po prostu zrobiłem cięcie w tamtym odcinku. No to wychodzę szybko z gry, mam ochotę bardzo nagrywać te Wormsy, nie? No i ten. No i wychodzę szybko super z gry. Fajnie, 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 szybko, szybko, szybko. Idę. Szybko action, zaznaczam. Zaznaczam. Ostatnie nagranie, kilka sekund, fajnie, pięknie. I klikam usuń. Tylko oczywiście, jako już się śpieszyłem, nie? To kliknąłem nie to usuń. A oczywiście bardzo ładnie wygląda ostrzeżenie przed usunięciem wszystkich plików. Bardzo ładnie, naprawdę muszę docenić design, bo najwyraźniej też twórcy Actiona go podziwiali i dlatego nadali dokładnie ten sam design, no, przycisku usunięcia jednego filmu i ostrzeżenie przy usunięciu jednego filmu i przycisku przy usunięciu wielu filmów. A więc tak naprawdę te ostrzeżenia się nie różnią. No to nieświadomy tego dopiero kiedy wszystkie filmy nagle zniknęły, zdaję sobie sprawę z tego, co żem narobił. Inna sprawa, że już raz się to kiedyś zdarzyło, naprawdę bardzo dawno temu, jeszcze dwa kanały temu, 2 lata temu, możliwe, że nawet, no dobra, nie 2 lata temu, ale z półtora roku raczej już tak. No, półtorej roku temu też mi się tak zdarzyło. Tylko że tym razem miałem jakieś 5 godzin odcinków jak nic.
Na tej nagrywarce. Na Actionie. No i cóż. Przede wszystkim taka absurdalna i idiotyczna funkcja w ogóle nie powinna zaistnieć. Jak już może zaistnieć, to powinna mieć większe ostrzeżenie. Jak musi mieć takie ostrzeżenie, bo ten design naprawdę jest bardzo piękny tego ostrzeżenia, to może chociaż niech będzie jakaś opcja cofnięcia tego. Jak nawet nie może być opcji cofnięcia, to chociaż żeby to lądowało w koszu, albo żeby folder z Actionem miał jakieś poprzednie wersje, abym mógł jednak to przywrócić. Cokolwiek, co odróżniałoby, poza opcjami, co odróżniałoby ten usunięcie jednego pliku niewinne od usunięcia wszystkich paru dni jej pracy, jakby nie patrzeć na to. No ale cóż, niestety czegoś takiego nie było. Tak, ubolewam nad tym tak bardzo, że nawet napisałem napisałem mail ze skargą do Mirilisa, czyli jakby ktoś się nie orientował, wydawców programu Action, czyli tym, którym nagrywam gry. No i cóż, teraz czekam. Teoretycznie dzisiaj jest piątek, tam do 18, od poniedziałku do piątku działa to niby. Działa ich ta niby pomoc, więc jeśli to może uda mi się odzyskać te pliki. Może coś wpłynę na jakąś aktualizację następną Actiona, nie wiem. Tak szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, jak oni bardzo cenią użytkownika. I tak szczerze mówiąc też mnie to ciekawi, ile wyjdzie z mojej prośby. Mam nadzieję, że istnieje jednak jakiś sposób na przywrócenie tych plików. Mówię, na razie nagrywam Audacity. A screen, który widzicie w tle, to jest... Screen, który widzicie w tle, to jest po prostu screenshot, który zrobiłem print screenem. Bo teraz ja się boję robić cokolwiek tym actionem, no bo wiecie, jak coś zrobię, to przecież może zniknąć o tak opcja przywrócenia tamtych plików, nie? Bo została wprowadzona zmiana w tym folderze. Więc nie robię zmian w tamtym folderze, tylko po prostu nagrywam Audacity i po prostu nie mogłem wytrzymać, nie mogłem po prostu wrzucić po prostu tego po prostu, tak, właśnie jakby ktoś nie zauważył, to zauważyłem po prostu zauważyłem, że po prostu za często mówię po prostu. No, ale tak czy siak nie mogłem wytrzymać, nie mogło się skończyć na samym wysłaniu do nich maila ze skargą, musiałem, musiałem i jeszcze raz musiałem. No i to zrobiłem, jakby nie patrzeć. Zrobiłem to, czyli wysłałem do nich ten Nie wysłałem, wysłałem do nich wcześniej. Rany. Nagrywanie po północy ma swoje wady i zady i walety. Tak, właśnie to było. <laughs> Zady i walety. Właśnie dlatego nie nagrywa się po północy. Chcę sobie ponarzekać, chcę sobie pobyć wściekły, ale jak coś palnę, to oczywiście nie mogę się przestać śmiać. Dobra, a więc żeby wyszło to poważne, ja jestem na was wściekły i macie mi powiedzieć, co to jest. Możliwe, że ten filmik usunę lub wrzucę sprostowanie, jak coś naprawdę fajnego zrobicie z tym. Nie wiem, poprawicie to w aktualizacji, powiecie mi, jak przywrócić tam te pliki i poprawicie to w aktualizacji. Naprawdę napisałem wiele sposobów, ale jednak wątpię, żeby był ktoś aż na tyle leniwy, aby nie po prostu wejść do katalogu docelowego, kliknąć skrót klawiszowy Ctrl plus A i wybrać opcję usuń. Naprawdę, wybrać opcję usuń tego wszystkiego, albo nawet przejechać myszką i te wszystkie foldery i pliki pousuwać. Nie trzeba od razu wprowadzać takiej opcji do programu. Nikt nie jest aż tak leniwy. Oczywiście poza tym, że nigdy ja się nie spotkałem i nigdy nie spotkałem nikogo, kto by się spotkał z potrzebą usunięcia nagle wszystkich plików, jakie nagrał naraz. To jest trochę nielogiczne, musicie przyznać. No ale tak czy siak, to jest koniec, ja to wrzucę, a wy z Mirilisa mam nadzieję, że coś z tym zrobicie. Dziękuję, do widzenia, koniec.